Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu pokazywać tytoniowe orły. No może nazwa jest frap-, frapująca, ale e, powiem tak, no, od wielu lat zbieram e, wizerunki godła e, polskiego, ale jednocześnie też zajmuję się historią kupiectwa. A jest taki ciekawy dział, przemysł tytoniowy i przemysł zapałczany, który charakteryzował się tym, no i oczywiście jeszcze przemysł spirytusowy, który charakteryzował się tym, że handel e, tymi wyrobami e, miał nadzór skarbowy i po prostu wymagane były specjalne pozwolenia na prowadzenie tego typu e, handlu. Państwowy e, e, polski monopol tytoniowy został powołany przez ministra skarbu e, naszej świeżo, e, że tak powiem, odzyskanej niepodległości Rzeczypospolitej e, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim i mm, każdy sklep, który prowadził handel e, tytoniem, powinien mieć e, specjalne oznaczenie. E, tutaj możecie Państwo zobaczyć m, bardzo ciekawy e, szyldzik reklamowy. Proszę zwrócić uwagę, że pisze tutaj, że tu jest sprzedaż wyrobów tytoniowych. Mamy orła wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Jakby Pan był dał radę, spróbował, tam na samym dole jest y, napisane Wolsztyn i jest to pan, który namalował ten szyld, czyli nie jest to szyld, który powstał w Warszawie, czy powstał w jakiejś wielkiej wytwórni na Dolnym Śląsku, ale jakiś miejscowy y, pan wykonał tego typu szyld i podejrzewam, że właśnie te szyldy wolsztyńskie, bo tak ja go nazywam, były w całej Wielkopolsce. Y, oczywiście ten y, polski monopol tytoniowy miał też taką urzędową tabliczkę i teraz na takim kiosku ruchu y, czy na jakimś punkcie sprzedaży, jak był, była taka tabliczka, to wiadomo, że jest tu legalna sprzedaż y, wyrobów y, tytoniowych. I jeszcze jakby pan był taki uprzejmy, tutaj na dole jest taka tekturowa plansza i na tej planszy jest cennik y, polskiego monopolu tytoniowego. W tej górnej części to jest akurat cennik z pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdzie właśnie mamy urzędowe ceny i tylko takie ceny mogły być w punktach sprzedaży. Oczywiście obok mamy e, też e, ceny na denaturat, ceny na wyroby spirytusowe, ale w każdym razie jest to fajne, bo jest to stara przedwojenna reklama, gdzie na odwrocie tej reklamy właśnie naklejono sobie z dziennika urzędowego te, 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 te cenniki i dzięki temu sprzedawca wiedział, że tak to ma być sprzedawane. No, jeszcze myślę, że też bardzo ciekawy jest szyld, który tutaj mam po lewej stronie. Proszę zwrócić uwagę, to jest piękny, bardzo godły, takie godło, wzór tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Jest to mój najbardziej ulubiony kształt orła i to jest też, bo tak jak wspomniałem, no Polska powstała tysiąc dziewięćset osiemnaście, dziewiętnaście, jeszcze nie był powołany ten polski monopol tytoniowy, no ale sklep musiał być oznaczony, więc to jest orzeł wzór dziewiętnaście. No i oczywiście widzą Państwo różnicę, jaka jest od tego orła pierwszego, tego wolsztyńskiego, wzór tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Mam jeszcze też taką bardzo ciekawą tablicę, gdzie jest po prostu odręcznie namalowany. No tu już musimy powiedzieć, że jest to wariacja godła państwowego, takie trochę wzoru tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, trochę wzoru tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery, ale myślę, że po właśnie kształcie tego orła możemy powiedzieć, że on jest bardziej wykonany, namalowany po tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku i naprawdę są to bardzo ciekawe elementy mojej galerii, gdzie pokazuję właśnie wyposażenie starych sklepów. No, nie ukrywajmy, że po drugiej wojnie światowej ten orzeł się troszeczkę zmienił i tak jak widzimy tutaj te wyroby tytoniowe tego polskiego monopolu tytoniowego, to po wojnie e, pojawiły się tego typu tabliczki, gdzie też jest sprzedaż wyrobów tytoniowych. To jest też niezmiernie ciekawa tabliczka, ponieważ jest ona wykonana w poznańskiej pracowni szyldu pana Bytnera. Jest oczywiście pięknie sygnowana. No i teraz myślę, że za taki szyld trzeba było zapłacić. Więc niektórzy mieli takie, nazwijmy to, wytłaczane z blachy, takie o, proszę zobaczyć, elegancko wykonane i właśnie drukowane te szyldy, że są wyroby tytoniowe, ale były też szyldy, które były emaliowane, czyli klasyczne, takie, które kocham najbardziej. Tutaj możecie Państwo zobaczyć elegancki tył i, i powiedzmy jest piękna tablica, również sprzedaż wyrobów tytoniowych. W każdym razie tego typu szyldy na pewno są bardzo, bardzo ciekawe i są pożądane przez kolekcjonerów tego typu wyposażenia sklepu. Jeszcze celem uzupeł-, jeszcze celem uzupełnienia pokażę parę przedmiotów. Proszę zwrócić uwagę, tutaj jest takie pudełko. To jest pudełko blaszane, na którym y, wieczku mamy właśnie też ten y, y, motyw, y, czyli ten polski monopol y, tytoniowy. No, y, jeżeli chodzi o kwestię reklam, no to też nie mam tabliczki, żeby pisało, że był polski monopol zapal-, zapałczany. piątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku został właśnie też powołany polski monopol zapałczany, ponieważ część e, producentów zapałek i dystrybucja zapałek była jeszcze w rękach obcych, obcego kapitału, ale chciano, żeby to był polski nadzór na tym i wtedy właśnie takie Ministerstwo Skarbu, które powoływało taki monopol, dawało wtedy takiemu monopolowi prawo do produkcji, dystrybucji wyrobów w skali całego kraju. Proszę zwrócić uwagę, tutaj mam taką zapalniczkę malutką, na której jest również ten P M Z, czyli właśnie ten polski monopol zapałczany. No a pod spodem mamy klasyczne przedwojenne pudełko właśnie na zapałki, również z tą nazwą, a jednocześnie proszę zwrócić uwagę, że jest taki delikatny nadruk, to jest General Government, czyli te zapałki polskie były sprzedawane przez władze niemieckie podczas drugiej wojny światowej, tak jakby na to wzięli nadzór. No myślę, że też ogromną ciekawostką jest taka e, malutka, no trzeba by to nazwać e, papierośnica albo tytoniarka. E, jest tutaj, pisze, e, tytoniarka potasowa. Jest to reklama firmy, która sprzedawała nawo- nawozy sztuczne. Tu mamy piękną czterolistną koniczynę, ale najciekawszy jest ten napis, że tytoniarka z Tepsu dajemy ci po to, byś stosując potas kupił sobie złotą, czyli e, używając nawozy potasowe e, i mając te, tego typu e, tytoniarkę, e, dorobisz się i będzie cię stać na kupno złotej e, papierośnicy czy złotej tytoniarki. No i jeszcze takim tutaj dodatkiem, proszę zwrócić uwagę, w moim bogatym zasobie są reklamowe przedmioty. Tu mamy typową papierośnicę metalową, e, która e, jest reklamą poznańskiej firmy Stomil. Polecam, firmy o Stomilu już były co najmniej dwa nakręcone. No i obok jeszcze też bardzo ciekawa wczesna zapalniczka benzynowa, która reklamuje opony e, Semperit. Także każdy przedmiot e, może być nośnikiem reklamy, ale jednocześnie muszę powiedzieć, że te moje tytoniowe orły są oczkiem w głowie mojej kolekcji, ponieważ no, spełniają, jakby to powiedzieć, dwa warunki. Jest godło państwowe i jeszcze na dodatek historia reklamy. Dziękuję.